Zaskocz swoich gości. Jestem pewna, że czegoś takiego jeszcze nie próbowali. Weź dość duże jabłko, najlepiej słodkiej odmiany. Pokrój je na cztery części i usuń gniazda nasienne, pozostawiając czyste ćwiartki. Za pomocą obieraczki wytnij tyle plasterków, ile uznasz za odpowiednie. Ułóż je płasko, tak aby częściowo na siebie nachodziły. Zrób dwa rzędy z plasterków jabłka, podobnie jak ja to robię. Gdy masz już przygotowane dwa rzędy, zacznij zwijać każdy z nich od zewnątrz do środka, tak aby skórka znajdowała się na zewnątrz. W ten sposób powstanie zwinięty kształt przypominający kwiat róży. Powtórz to samo z drugim rzędem plasterków. Jeśli masz większą liczbę gości, przygotuj taką jabłkową różę dla każdego z nich. Włóż jabłkową różę do filiżanki i przygotuj swoją ulubioną herbatę. Następnie zalej ją gorącym naparem. Zauważysz, jak róża zacznie się otwierać. Wygląda to zjawiskowo, a herbata nabierze pysznego aromatu jabłka.